KręcimyInowrocław.
Siema, moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytałem się mieszkańców Inowrocławia, skąd wzięła się nazwa Inowrocław. Czy znali poprawną odpowiedź? Oglądajcie. Więc skąd się wzięła nazwa Inowrocław?
Niestety nie wiem.
Chyba z historii pamiętam, mój nauczyciel, chyba z łacińskiego, Nowo Władysław, tak? Dobrze mówię?
Oczywiście. Skąd się wzięła nazwa Inowrocław?
Z łaciny.
Z łacińskiej, czy no z łacin ogółem. No.
I skąd się wzięła nazwa Inowrocław?
Z języka łacińskiego.
Na pewno?
Chyba tak.
Z łaciny, z łacińskiego języka.
A wy? Wiecie, skąd wzięła się nazwa Inowrocław? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Siema i miłego dnia.